Cześć, witajcie w podsumowaniu roku 2019 na naszej budowie. Takim stanem zakończyliśmy pracę w tym roku. Pokrótce powiem Wam, co zostało zrobione, ale w tym celu musimy zejść do piwnicy, bo to jeszcze z piwnicą były związane prace w tym roku. Właściwie zaczęliśmy dość wcześnie, bo ten sezon budowlany rozpocząłem od wykonania szalunku stropu. Na początku wiadomo wieniec, później resztę deskowania. Jak widzicie, jeszcze teraz szalunki nie zostały rozebrane. Nie było na to czasu. Chciałem wykonać jak najwięcej prac takich, do których pogoda była niezbędna. Ładna pogoda, dlatego rozbieranie szalunku zostawiłem sobie na zimę, które jakoś na razie nie chce nadejść. I dlatego właśnie przed przystąpieniem do dalszych prac najpierw będę musiał rozebrać te szalunki, ponieważ będę je potrzebować do wykonywania szalunków stropu nad parterem. Ale wracając do tego, co zrobiliśmy. Tak jak mówiłem, zaczęliśmy dość wcześnie, bo już w styczniu rozpocząłem prace związane z szalowaniem. Oczywiście nie było to codziennie, było to właściwie tylko kilka dni w miesiącu, też po 2-3 godzinki, ponieważ pamiętam, wtedy było dość sporo śniegu. Zresztą możecie to zobaczyć też na zdjęciach, które prezentuję z tego okresu. Tak na dobrą sprawę bardziej szalowanie rozpoczęło się w lutym. I po troszku, po troszku, na spokojnie wykonywałem sobie te szalunki. W tamtym czasie głównie samemu, w późniejszych etapach, w późniejszych dalszych tam pracach z szalowaniem jakaś tam pomoc ze strony rodziny też była oczywiście.
No i po zakończeniu szalowania, wiadomo, przyszła kolej na wykonywanie zbrojenia. Zbrojenie stropu rozpoczęliśmy w czerwcu, początkiem czerwca. Trwało to, powiem Wam szczerze, gdzieś do połowy lipca. Do połowy lipca wykonaliśmy wszystkie zbrojenie i zalewaliśmy strop. I od tego czasu <clears throat> później zaczęliśmy prace związane na zewnątrz. Dokładnie chodziło o izolację przeciwwodne ścian piwnicy, malowanie takim gruntem, następnie kleiłem papę. Też możecie zobaczyć <clears throat> tutaj jeszcze fragmenty, gdzieniegdzie wystają. Po wykonaniu tej izolacji przeciwwodnej wykonaliśmy izolację termiczną. Kleiłem styropian, nie styropian, przepraszam, styrodur. Też dookoła na całe ściany. I następnie siatkowałem to wszystko i zaciągałem klejem, ale tak jak Wam mówiłem, siatka poszła w miejsca takie odsłonięte, tak, gdzie miały wystawać ponad powierzchnię terenu. Styrodur sam w sobie był na tyle mocny, myślę, materiałem, że nie jest konieczne było jego też zabezpieczanie poniżej poziomu terenu. Oczywiście wykonaliśmy również drenaż opaskowy. Możecie zobaczyć tutaj studzienki zbiorcze. Jedna jeszcze jest na narożniku po przeciwległej stronie domu. Jest studzienka startowa, tu jest zbiorcza na końcu. Obok niej jak na razie zabudowana tylko studzienka do zbierania wody opadowej. I zostało to wszystko odprowadzone w dół do zbiornika takiego magazynującego o pojemności jednego kubika, który też mogliście zobaczyć na filmach temu poświęconych. W tej chwili wygląda tak. Został już obsypany.
I jeszcze przed zasypaniem oczywiście musieliśmy wykonać tutaj schody do piwnicy i murek oporowy. No i ostatnim etapem tutaj prac takich na zewnątrz, ziemnych bardziej, było zasypanie tego wykopu. Samo zasypywanie trwało może ze 2 dni, ale spowodowało dużo zmian oczywiście w wyglądzie naszej działki. <clears throat> Tak jak widzicie, te opisane przeze mnie prace mogliście zobaczyć na bieżąco, postępy, efekty takie, jakie są teraz. No a później rozpoczęliśmy prace związane z murowaniem ścian i zakończyliśmy je w połowie grudnia. O ile dobrze pamiętam, <clears throat> rozpoczęliśmy w połowie października. Także 2 miesiące zajęło mi murowanie ścian parteru. <clears throat> Ktoś może powiedzieć, że wszystko to trwało strasznie długo. Na pewno tak. No, zwłaszcza zawodowi budowlańcy. Natomiast proszę pamiętać, że po pierwsze <laughs> ja jestem amatorem, po drugie buduję dla siebie, więc nie na wyścigi, staram się przykładać do tego, co robię. No a po trzecie, w większości czasu pracuję tutaj sam albo z jedną dodatkową osobą do pomocy, w zależności od dnia i tego, co robimy. Więc myślę, że jak na takie warunki to jest bardzo dobry wynik. A teraz to, co pewnie najbardziej Was interesuje, oczywiście koszty, no, które przedstawiają się następująco. No i teraz pora na to, na co wszyscy czekają, myślę, oglądając ten odcinek, czyli wydatki. Tak jak podawałem w pierwszym filmie, w którym omawiałem nasze wydatki, naszej budowy, zakończył się sezon 2018 wydaną kwotą 44 610 zł.
I to już mogliście zobaczyć. Teraz w ubiegłym roku, który zamknęliśmy, czyli w 2019, te wydatki prezentują się następująco. Rozpoczęliśmy go, tak jak mogliście tutaj wcześniej zobaczyć, od wykonywania stropu, który kosztował 15 834 zł, tak jak podawałem już w jednym filmie poświęconym tym kosztom tego stropu. Ja tutaj podaję kwotę oczywiście taką, jaka wychodzi na ten jeden strop. Dlaczego, to już tam wyjaśniałem właśnie w tym materiale. Następnie wykonywaliśmy te schody na gruncie do piwnicy, wejście z zewnątrz. Mam tutaj na myśli same schody, jak również tą ściankę. Tam było troszkę zbrojenia, kilka słupów. I tak oszacowałem to mniej więcej na te 1000 zł. No to oczywiście było robione przy okazji innych prac, ale właśnie te same schody mniej więcej tyle kosztowały. Następnie koszt izolacji przeciwwodnej. Będzie tutaj dość wysoki z racji tego, że zastosowałem papę fundamentową przeznaczoną typowo na fundament. Jak ktoś się orientował w temacie, to wie, że te papy są troszkę droższe niż takie zwykłe papy do wielu zastosowań, że tak nazwę. Ta papa jest typowo na fundament, 4 mm grubości. Cena tam była około chyba 270 zł za rolkę. Rolka 7,5 metra kwadratowego powierzchni, także tych rolek troszeczkę było. Sama papa, jak i grunt, kilka wiaderek gruntu pod tą papę. To była kwota 8772 zł. Trochę sporo, ale uważam, że piwnicę no, trzeba bardzo konkretnie zabezpieczyć. Później do tego już nie ma zbytnio dostępu, a po co jakieś sobie problemy stwarzać, więc wolałem raz, a dobrze to wykonać i już potem wydatków nie mieć i nie ponosić żadnych dodatkowych związanych z tych kosztów. Kolejne prace, jakie wykonywaliśmy, to było wykonanie termoizolacji. No i tutaj koszty obejmują płyty styrodurowe, klej w piance, bo na takie montowałem te płyty, następnie siatkę i klej do zaciągania, do zatapiania tej siatki. I sumaryczna kwota tych wszystkich wydatków to 8674 zł.
W międzyczasie został jeszcze wykonany drenaż wokół domu. No i tutaj koszt wszystkich rur pionowych, tych do studzienek zbiorczych, rur odwadniających, membrany i jeszcze rur, które odprowadzały tam wodę do tego zbiornika, który Wam pokazywałem też wcześniej, i samego tego zbiornika. To wszystko tutaj zawarłem w tym nazwie tej drenaż. I zamknęło się to kwotą 2550 zł. Do zasypywania koparka, 2 dni pracy, płatne na godziny, 1300 zł. No i tym zakończyliśmy pracę takie, powiedzmy, ziemne, tak? Wyjście z poziomem 0. No i potem już, tak jak widzieliście, zostały wykonane tylko ściany parteru. I tutaj koszty wykorzystanych bloczków, kleju, tamtego zbrojenia, które zakładałem, i tam jedna była taka, jedno nadproże prefabrykowane. Koszty wszystkich elementów tak sumowałem i wyszło to mniej więcej 14 tysięcy złotych. No i tym zakończyliśmy wydatki poniesione w 2019 roku. Podsumowując wydatki do tej pory na całą budowę, do tego stanu, który mamy obecnie, no to kwota, którą wydaliśmy na to wszystko, to 96 740 zł. No, trochę wydatków jeszcze przed nami. Przypuszczam, że do osiągnięcia stanu surowego, otwartego jeszcze ta kwota wzrośnie przynajmniej o połowę. Nie zastanawiałem się, nie szacowałem sobie tego, ile tego to może kosztować, ale przynajmniej ta połowa tej kwoty na pewno jeszcze zostanie wydana. No zobaczymy, jak zakończy się właśnie ten rozpoczęty rok 2020. Też na koniec roku takie podsumowanie dla Was zrobię. No i w sumie tak, wydatki podałem, to co zostało wykonane Wam przedstawiłem, czyli myślę, że temat na ten odcinek został wyczerpany. No zapraszam do komentowania oczywiście. Czekam na Wasze komentarze. No i pozdrawiam Was teraz, żegnam się z Wami, do zobaczenia.